Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tomasz Słodki z tej strony, a w studiu bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witam w gościach honorowych Joanna Racewicz, prezeska Fundacji Przemocne. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
I akcja Hejty, którą stworzyłaś i którą y, przygotowałaś, to akcja w odpowiedzi na hejt, który wylewa się z internetu dość mocno.
Tak, na gangrenę naszych czasów, na, na, na mowę nienawiści, na to, co jest, do czego mam wrażenie niestety przywykamy. Ja specjalnie mówię przywykamy, a nie przywykliśmy, bo mam, mam taką nadzieję, wiesz, że to nie jest taki tryb dokonany już i, i, i klamka nie zapadła i nie, nie ma kropki na końcu tego zdania, tylko wielokropek i po to jest właśnie ta akcja, żeby pokazywać, żeby łapać za, za, za gardło, żeby zatrzymywać rękę, która już się opuszcza na klawiaturę komputera albo, albo ma ochotę coś napisać w sieci, albo rzucić słowem, bo, bo słowa mają moc, bo słowa mają znaczenie, bo, bo hejt tak naprawdę jest opowieścią o tym, kto jest nadawcą, a nie kto ma być odbiorcą. Wiesz, tu jest ważne, kto wypuszcza strzał, a nie w czyją stronę ma być skierowana.
No ale często jak ta strzała do nas jednak przychodzi, to bardzo nas boli i zauważyłem też po twoich programach, które prowadzisz o hejcie, hejty w ramach akcji, że osoby, które powinny być uodpornione, wielkie gwiazdy telewizji, sceny, każda z nich mówi tutaj w tym studiu, że nadal boli.
Oj tak. Oj tak. No oczywiście, że tak, bo to nie, to nie działa w ten sposób. To nie jest szczepionka, że jeśli <laughs> twój organizm ma już kontakt z, z bakterią, to, to wytwarza przeciwciała i już jest wszystko dobrze, nie zachorujesz na dżumę, cholerę, ospę i tak dalej, i tak dalej. Owszem, skóra w pewnym momencie grubieje, taka jest prawda, ale każdy z nas ma gorsze dni, każdy z nas ma czulsze momenty, każdy z nas ma takie, ma takie miejsca, w którym jak uderzysz, to to jest jak chińska tortura, to jest jak, wiesz, jak taka kropla, która uporczywie spada w jedno miejsce skały, to w końcu zrobi w niej y, otwór, to w końcu jej wyżłobi tę te, te, tę upragnioną y, dziurę. I, i też chodzi, i też chodzi o tych, o tych, którzy nie mają tej warstwy ochronnej, bo to jest też takie pytanie, wiesz, jak, jak walczyć z hejtem? To w ogóle to zdanie jest wewnętrznie sprzeczne, bo, bo walka, tak, bo walka, ym, wiesz, to jest jak w takiej klasycznej newtonowskiej fizyce, no, jak jest akcja, to jest reakcja, jak jest y, uderzenie, to jest kontrreakcja, jak kogoś atakujesz, to on się broni.
Bo to jest walka, rozumiem, tak?
Więc może warto byłoby pomyśleć, jak rozbroić ten, ten hejt, trochę jak saper, trochę tak w takiej metodzie, przepraszam, mówię o pewnych oczywiście stereotypach yy, yy, Energetycznych, emocjonalnych, tak trochę po kobiecemu. Nie naciągając cięciwę do granic możliwości, tylko próbując pokazać lustro hejterowi, hejterce, jak u Gogola, z czego się śmiejecie, sami z siebie się śmiejecie, kogo hejtujesz, sam siebie hejtujesz. Bo po drugiej stronie zawsze jest ktoś bardzo nieszczęśliwy, zawsze jest ktoś niezadowolony z siebie, zawsze jest ktoś sfrustrowany, zawsze jest ktoś, kto ma taką dziwną, złudną, złudną podkreślam, nadzieję, że jak uderzy w drugą osobę, to jemu się zrobi lepiej, że ta sztafeta sprawi, że uff, przyjdzie na mnie ulga. No to jest bardzo złudne, chwilowe i kompletnie nieskuteczne.
Bardzo podobało mi się w tym studiu, gdy byłaś gościnią u Moniki Richardson i powiedziałaś, że hejt bardzo często odbierasz jako opowieść o tej osobie, która hejtuje.
No pewnie, zawsze tak jest.
No ale jednak boli.
A czy ty masz, czy ty masz potrzebę, żeby komuś y, dowalić, przepraszam, y, słowem, nie wiem, y, powiedzieć, że jest do bani, do, do, do kitu, nie chcę już jakichś gorszych słów y, używać, nie wiem, życzyć mu y, wszystkiego najgorszego.
Nie, ale to całe życie tak mam, że nie mam ochoty na coś takiego.
Ja bardzo wierzę, y, no dobrze, nie chcę tych new age'owych y, gadań, że, że energia wraca, że wiesz, tam karma i tak dalej, ale no, no jest w tym ziarno prawdy. Jest w tym ziarno prawdy, niestety tak. Ym, więc zawsze sobie myślę, że jeśli mam coś podawać dalej, to niech to będzie dobro, to niech to będzie uśmiech.
To o społeczności L G B T chciałbym krótko porozmawiać, bo jesteśmy w L G B T T V.
Mhm.
Wiesz, że tej społeczności się mocno dostaje i to nie tylko w internecie, w komentarzach, ale przecież dostawało się od Andrzeja Dudy, kiedy mówił, że to jest ideologia, e, nazywając po prostu nas wszystkich ludzi,
Tak. Tak. Nigdy takie słowa nie powinny paść ani z ust prezydenta, ani nikogo innego.
a jednak padają.
Mhm.
I to w opinii publicznej jest na tyle mocno podnoszone, że później zwykli ludzie myślą, że tak wolno i że to jest wszystko okej. I że jak powiedzą wiele przykrych słów drugiej osobie, na przykład gejowi, lesbijce, to to jest normalne, to jest okej.
Mhm. Nie, to nie jest normalne, ale też prawdą jest takie, takie zdanie, które, które zawsze wtedy powtarzam, że wiesz, tyle masz zgody na innych, ile masz zgody na siebie. Że to naprawdę zaczyna się od miłości własnej, to naprawdę zaczyna się od akceptacji siebie i, i takiego zwyczajnego, prostego polubienia siebie. Takiej, y, jest w porządku. No może nie jestem idealna, bo, czy idealny, bo nigdy nie będę, bo ideały nie istnieją, bo nas w narrację o ideałach wbiły media niestety, które ćwiczyły mięsień nazywany bądź lepszą wersją siebie, Staraj się być jak najlepszy. A, a gdybyśmy tak po prostu byli wystarczająco dobrzy, to good enough. I już.
A, a ty wiesz o tym dużo, bo prowadziłaś przecież czołowe programy informacyjne, więc od kuchni to wszystko bardzo mocno obserwowałaś i widziałaś, jak się w środku mieli i dzieje. A powiedz mi, Joasiu, na przestrzeni lat jako dziennikarka, bo ja pamiętam takie momenty, jak zaczynałem pracę na przykład w Radiu B C, podrzucałem tematy dwadzieścia lat temu związane z L G B T, to moi wydawcy machali głową i mówili, kogo to obchodzi, a po co, a w ogóle a ten temat nie i tak dalej.
Mm-mm. A kogo to obchodzi, nie?
Jak ty to, jak, jak, jak to było za twoich czasów? Czy też rzeczywiście tematy L G B T były zrzucane, bo, no bo to nie są tematy interesujące nikogo?
To w, w czasach, kiedy ja zaczynałam, a to było, uwaga, uwaga, poprzednie stulecie jeszcze, taki dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, czy nawet ósmy, na, na stażu dziennikarskim. Tak, naprawdę to nikogo nie, nie, nie obchodziło. Mało tego, kiedy to jeszcze, to jeszcze nie był czas, kiedy, kiedy społeczność L G B T wychodziła na ulicę. To nie był jeszcze czas, już o, o paradach to w ogóle jeszcze nikt nie, nie słyszał, ale to był też czas, kiedy, no przepraszam, określenia typu pedał były na porządku dziennym. Wiesz, jak można tak nazywać ludzi, którzy są tuż obok ciebie, wiesz, gigantyczna społeczność, ponad dwa miliony ludzi w Polsce?
cztery miliony.
Cztery miliony.
Ostatnie badania, które były wykonywane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez Ipsos, pokazały, że dziesięć procent społeczeństwa deklaruje się jako osoby L G B T Q plus.
Mhm. Wiesz, być może, że te...
I to pierwszy raz w historii jest taki wynik, bo wcześniej, tak jak powiedziałaś, było zawsze około dwóch milionów, teraz to już cztery.
teraz tak się zastanawiam, wiesz, czy, czy nie... To jest do rozważenia oczywiście, ale, ale ja rozumiem Paradę Równości. Ja rozumiem potrzebę wyjścia na, na, na ulicę, ja rozumiem potrzebę pokazania się e, jako społeczność będąca tuż obok, za ścianą, e, wiesz, w drugiej klatce e, i tak dalej, i tak dalej. Obawiam się, że z, z punktu widzenia y, ludzi myślących takimi bardzo y, standardowymi kategoriami, ludzi, którzy boją się inności. Wiesz, no dlaczego, y, dlaczego są takie reakcje? Takie reakcje są ze strachu, takie reakcje są, są z niezrozumienia. Tam, gdzie ro, rozum śpi, budzą się upiory. Tam, gdzie nie ma wiedzy i akceptacji, rodzą się upiory. Więc może jeśli y, taka, no znów powiem stereotypem, wybacz, wybaczcie proszę, jeśli taka starsza pani, starszy pan zobaczy y, platformę z młodymi, starszymi ludźmi y, ubranymi w dość specyficzny sposób, tak, y, nie wiem, ćwieki, cekiny, lateks i tak dalej, i tak dalej.
To ich poczucie estetyki może, może być zaburzone, może być, może być uderzone w dosyć czułą strunę. Dużo bardziej podobała mi się akcja. Nie wiem, kto ją zrobił, nie wiem, jak ją nazwał, ale to było o tym, jestem tuż obok ciebie. Jestem chłopakiem, który kasuje cię w sklepie spożywczym. Jestem dziewczyną, która pobiera ci krew w punkcie krwiodawstwa na przykład. Jestem lekarką, która osłuchuje twoje płuca. Jestem facetem, który przyjeżdża po, po twoje śmiecie. Jestem tuż obok ciebie. Nie, nie mam twarzy wykrzywionej nienawiścią. Nie mam maski, w której zobaczysz kogoś, kto nie istnieje, ko-, kto, kogoś, kogo możesz się bać. Ja mogę być twoim synem, mogę być twoją córką, może być, mogę być twoją wnuczką, twoim wnuczkiem i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, ja za każdym razem, kiedy słyszę tę historię o, mm, o młodych ludziach, którzy, y, którzy mierzą się z brakiem akceptacji u swoich rodziców i słyszą, y, jak mi przyprowadzisz y, chłopaka, to się ciebie wyrzeknę, wyrzucę cię z domu. Jak, y, jak słyszę historię o, o takich coming outach y, domowych, które zaczynają się przy rodzinnym stole, a, a kończą się spakowaną walizką i takim poczuciem, nikt mnie tak naprawdę nie kocha, zostałem wyrzucony przez moje własne stado. Wiesz, y, to jest opowieść również o, o lęku przed wystąpieniami publicznymi, bo, bo my się ich boimy. Dlaczego? To jest jeden z, z takich najbardziej triggerujących strachów nas, ludzi. Na drugim czy trzecim miejscu zaraz, bardzo krótko po strachu przed śmiercią i, i chorobą, bo boimy się wyrzucenia, bo, bo to jest bardzo atawistyczne, bo jak nas wyrzuca stado, nasze własne, nasze własne plemię, to jesteśmy zagrożeni przez wszystkie wrogie istoty, rzeczy, które są poza granicami mojej wioski. Wiesz, więc jeśli wyrzuca cię rodzina, nie ma nic gorszego.
No, na kanale L G B T T V mamy rozmowę z Sebastianem Szaratą, który notabene w Google Box występuje z Mariuszem Kozakiem.
Mm. Mhm.
No i właśnie tato go odrzucił, nie odzywa się do niego,
Potworna jest ta historia.
no po prostu zerwał kontakt i
A teraz pytanie, widzisz, e, czy to jest też opowieść o edukacji tego starszego pokolenia? Czy to jest też taka potrzeba dotarcia do tych ludzi i powiedzenia, e, że miłość jest największym posagiem, jaki możemy dać naszemu dziecku, że akceptacja jest czymś, e, nie, nie da się tego przecenić, nie da się tego przesadzić, nie ma się, nie, znaczy nie da się z miłością przedawkować, no po prostu nie da się i tyle. I już. Więc nawet jeśli ktoś taki może przez jakiś moment mierzyć się z takim poczuciem, kurczę, no jakoś sobie inaczej to wyobrażałem, czy wyobrażałam, bo może chcę, chciałbym, czy chciałabym zostać babcią, czy dziadkiem, a, a, a może będzie inaczej. A może wreszcie będzie zgoda na to, żeby, żeby pary jednopłciowe też mogły adoptować, przysposabiać sobie dzieci, bo zawsze będę powtarzała, że więcej miłości da taka para, kochająca się i naprawdę kochająca się i tworząca fajną rodzinę, niż ktoś, w czyim domu na porządku dziennym jest, jest hejt.
No jest przemoc na przykład. No ja akurat teraz mam wynająłem nowe mieszkanie i wszystko słychać, kiedy leżę w wannie w łazience i jest jakaś przemocowa rodzina, która w bardzo brzydki sposób zwraca się, wszyscy do siebie się bardzo zwracają brzydko, krzykiem, mową nienawiści, mówią ty debilu, ty idioto, po co tam poszłaś, debilko, i cały czas jest, cały czas jest taka narracja z podniesionym głosem.
Hmm. Hmm.
Ja to wszystko słyszę w tej wannie i nawet tak sobie wczoraj myślałem o tobie i o programie, który robisz, jak on jest ważny, żeby eliminować tego typu sytuacje i żeby po prostu ludzie wiedzieli, że tego typu zwracanie się w domu to jest okropne zwracanie, nie można tak robić. Natomiast tak sobie pomyślałem, ile jest takich rodzin przemocowych, w których rzeczywiście to, ta, to odzywanie się do siebie w samym tym środowisku rodzinnym jest na bardzo brzydkim poziomie.
Mhm. To prawda. No i co wtedy? I co z tym zrobić, powiedz? Spotkać taką panią na korytarzu albo w windzie i zaprosić ją na kawę.
No wiesz, ja, ja się zastanawiam, no i, ja, i teraz widzisz, dochodzimy do kolejnego momentu, bo jak ja słyszę tę, tę mowę nienawiści i tę przemoc, no bo możemy to tak nazwać, jak się ludzie tak do siebie zwracają, to teraz jeśli to się jest pod, pod adresem dziecka, to ja powinienem zadzwonić na policję i zgłosić, że tam dochodzi do krzyków i do przemocy, czy nie?
Albo pana. Hmm.
Czy to jest moja sprawa, czy nie? I tu zaczynają się takie dylematy, które myślę, że ma wiele osób mieszkających w blokach i słyszących tego typu rzeczy.
Odpowiem, to zawsze jest nasza sprawa, wiesz, dlatego że y, chwilę potem, tydzień, dwa, pięć, może rok, może nie, nie wiemy. Y, będziemy świadkami sceny, kiedy przyjedzie y, y, dziennikarka, dziennikarz z, wiesz, z, z lokalnego czy nielokalnego serwisu i zapyta, czy znał pan tę rodzinę, a ty powiesz, tak, była wzorowa, znaczy nie ty, ale wiesz, bardzo często widzę takie, takie, takie sceny.
Mhm. No oglądamy to w wiadomościach na co dzień, ale ona była dobra, taka była sympatyczna i zabiła tutaj dziecko, jak to możliwe?
Oglądamy to w wiadomościach na prawda? No właśnie, albo, albo ja nigdy nie słyszałam, nikt się nigdy nie skarżył, a, a dziecko ląduje w szpitalu z głębokimi ranami yy, i walczące o, yy, o przetrwanie.
Mhm.
Reagować trzeba na bardzo wczesnym yy, etapie.
Jasiu, dlaczego ty się nie boisz osób L G B T?
A dlaczego mam się bać? <laughs> Co za pomysł?
Bo wiele osób w społeczeństwie się boi. No, teraz mówiliśmy o tym, że przez to, że nie ma edukacji i ludzie nie znają osób gejów, lesbijek, osób biseksualnych, transpłciowych, to, to się po prostu ich boją.
Nie. Mhm.
Może znasz dużo.
Wiesz co? Pewnie, pewnie znają, pewnie znają, tylko nie wiedzą, że, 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 że mijają ich na ulicy na przykład, że wiesz, że spotykają ich, nie wiem, w bibliotece, w sklepie spożywczym, czy, czy nie wiem, czy w kinie i, i, i tak dalej, i tak dalej. Nie pojmuję tego, tego lęku. Powtarzam, no, lęk budzi się tylko tam i pojawia się tam, gdzie jest, gdzie jest niewiedza.
To na zakończenie, Jasiu, jak zmieniła się dzisiaj telewizja, jeśli chodzi o osoby L G B T w porównaniu do tych, do tego dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy zaczynałaś?
Wiesz, myślę, że, że chyba to już nie jest nic zaskakującego, że, że osoby definiujące się w, w ten sposób są na ekranie, że mówią o tym, otwarcie, że możemy wymienić nazwiska, chyba nawet więcej, więcej mężczyzn. Zastanawiam się, no na przykład.
No na przykład Błażej Stenzel, który prowadzi Koło Fortuny, najbardziej popularny gej.
No na przykład.
Ale przecież w serialach jest mnóstwo aktorów, którzy już grają też pary jednopłciowe.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak.
I to się wszystko, mam wrażenie, bardzo zmieniło.
Fajnie, bo to bardzo zbliża i to jakoś, to nie jest najlepsze słowo, ale jedyne jak teraz mi przychodzi do głowy, oswaja te demony, które są w, w głowach ludzi, którym się wydawało, że być może, wiesz, będą spotykać w tych przysłowiowych sklepach spożywczych osoby ubrane w, w, w lateks albo w piórę i, wiesz, wymalowane jak na, jak na paradę.
Pióra. <laughs>
To jest jakiś rodzaj kostiumu, jakiegoś, jakiś, jakiś, wiesz, no, nie wiem, żart, przebranie, jakiś rodzaj mm, maskarady, karnawału. Niech to sobie będzie, ale, ale naprawdę y, y, spokojnie, to naprawdę nie jest <laughs> żadne groźne zjawisko.
Pamiętam, jak Ewa Wanat, y, mieszkając w Berlinie już pod koniec swojego życia, wrzucała y, zdjęcia z metra, gdzie właśnie w lateksie i w maskach piesków y, jechali y, mężczyźni i pisała, że zastanawia się, czy kiedykolwiek w Polsce w ogóle będzie y, na tyle otwartość, żeby w ogóle w metrze y, nie patrzeć dziwnie na kogoś, kto się po prostu y, przebrał.
Mhm. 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 Zgoda na coś takiego, tak. Mhm.
Ale myślę, że do tego jest droga jeszcze bardzo długa. Z drugiej strony tak sobie cały czas myślę, też nagrywając z tobą hejty, czy prowadząc, czy realizując, produkując, kiedy będzie taki moment w życiu, że każdy będzie mógł być sobą i będzie mógł, i będzie mógł robić dokładnie to, czego chce.
Obyśmy dożyli.
Oczywiście nie mówię o krzywdzeniu innych ludzi, no bo wiadomo, że jeśli będzie chciał kogoś pobić, no to umówmy się, nie o to mi chodzi.
Mhm.
Ale czy będzie kiedyś taki moment, że ty będziesz mogła być Joanną, która podejmuje takie i takie wybory i na przykład pokazuje je na Instagramie i ludzie nie będą się dziwili i hejtowali, a ja będę mógł być gejem, który, no może piór, ja nie lubię piór akurat, lateksu też nie lubię, ale no nie wiem, ubiorę się w bardzo, bardzo kolorowe ubranie i będę spacerował po ulicy i nikt nie będzie miał problemu w tym, że idę w kolorach tęczy.
Mhm. Twoja przestrzeń wolności, wiesz, może, może będzie to w tym samym momencie, kiedy ludzie będą mieli y, y, przyzwolenie i przepraszam, y, y, cudzysłów gdzieś y, i nie będą opowiadali, że w pewnym wieku to nie wypada, bo to jest też o tym opowieść, wiesz, że w pewnym wieku kobietom nie wypada y, y, farbować włosów na różowo, chodzić w za krótkich spódniczkach, nosić takie dekolty albo...
No tak, tobie się też dostaje przecież co chwilę, że taką sukienkę założyłaś taką, a tutaj taka.
No, ale każdej z, ale każdej z nas, ale każdej z nas, no naprawdę.
Mhm.
Y, bardzo mi się podoba taka, mam znajomego zresztą, zresztą geja.
Który jest fantastycznym człowiekiem i ukuł taką, to znowu będzie cytat, i ukuł taką anegdoto, anegdoto wskazówkę, jak wita swoich gości i widzi, że ktoś z nich zachowuje się, wiesz, w nazbyt koturnowy sposób, dostojny jak Aeroflot, czy dostojny jak Aeroflot, cytując Wojciecha Młynarskiego nieodżałowanego, mówi tak: szanowni państwo, wieszak na kije z... Mogę? Dupy? Jest tam. Więc może warto je po prostu wyjąć z dowolnego mhm.
Wyjąć.
miejsca. Żyć samemu wedle własnych zasad i pozwolić innym. Naprawdę będzie prościej.
Czy fundacja pod swoje ramiona, pod swój parasol będzie także przyjmowała osoby L G B T?
No pewnie, no. Zapraszam.
Głupie pytanie, prawda?
No głupie pytania, no. No nie, nie ma głupich pytań, no ale odpowiedziałam.
Przepraszam. <laughs> Przepraszam.
<laughs> Proszę.
Joanna Racewicz, bardzo dziękuję i gratuluję fundacji, i gratuluję całej tej akcji i z całym sercem będę ją wspierał, jak tylko będę mógł.
Dziękuję, Tomku. A ja ci dziękuję za wsparcie, bo jest bezcenne.
Joanna Racewicz, dziękuję. Ja nazywam się Tomasz Słodki.
Dzięki, Tomku.
Do zobaczenia.